Yo, siemano, ja jestem Dawid. Dawno nie nagrywałem odcinka, ale teraz sobie nagram. I dzisiaj będziecie patrzeć, jak się na wszystkie mapy, jak się na nich gra. Ogólnie 6 mapek. Wyścig, bijący labirynt, uwaga, skok, Among Us, Stealth, chowany. Napiszcie w komentarzu, której mapy jesteście najbardziej ciekaw. Bo ja nie powiem, ja w sumie nie powiem, jakiej jestem najbardziej ciekaw, ale nie będę przedłużał, tylko jedziemy z pierwszą mapką, jak chowany. Chowany wygląda oczywiście tak. Na chowanej są bardzo proste zasady, tylko się kryjesz i uciekasz w ten sposób. I ogólnie będziemy sobie grać Quickiem, tym dziwnym wojownikiem, glutownim, to jest ten, to jest glut jako wojownik. Glut wojownik, dobra. To jest ciszę, bo nie jest zbyt głośno, a u was może być cicho, ale nieważne, jedziemy z nimi! No i ja tu w ogóle nic nie widzę, się tak laguje, o nie. Roza, czekaj. Tutaj oczywiście się zbiera kubek, do żółtego teleportu ogólnie wchodzi szukający. Ja oczywiście nie jestem szukający, ale wchodzę, bo chcę. Tutaj ogólnie idzie robot. I tutaj są ogólnie jumpery, bo tutaj ogólnie są jumpery, żeby skoczyć, gdzie to chce. I sobie rzucę. O nie, na robota rzuciłem. Nie, no nie, bo ja tutaj chodź ty, dobra. Nie wiem, gdzie ona jest. Jest. Oczywiście tutaj już się wam pokażę całą mapę, żeby inni nie zginęli. Bo ona to na mnie nie wyskoczyła. No nie, jeszcze się zrespili! Pokażę to z strony. Jeny! To ja to mnie wkurza. No nie. Nic nie mówię. Do zielonego wchodzę. Wchodzimy do zielonego. Nie. No ja nie wierzę. Skaczemy tu, bo chcę wyjść. Tutaj są ogólnie spowolnienia. One są takie wkurzające. Tutaj są kolce, też bardzo wkurzające. No tutaj jest przyspieszenie. Ła, to boli! Nie! No, to mnie też spowalnia. Nie, jeszcze nie wyjdę. Nie wyjdę. Pomocy. Gdzie oni? Halo? Tam coś jest. Dobra, będziemy tu się leczyć.
Kaink! Nie! O nie! Nie, no nie, no jeszcze zginę chyba. No zginę i pomocy tyle. Aj, dobra. Ta mapa była dość dobra, ale jeszcze wam chcę pokazać. Zagram Edgarem. Chcę wam jeszcze ogólnie pokazać. A nie, może Surge'em, może będzie lepiej. Ja już szybciej szybciej zostanę. Ogólnie jeszcze wam chcę pokazać jedno miejsce, w którym w ogóle nie byłem. Czyli jakieś z tą burzą. Jakbyście się zastanawiali, co chodzi z tą burzą, dlaczego takie mocne przejście, już wam tłumaczę. Bo to jest takie po prostu przejście. Zwykłe przejście. Zobaczcie, bo tutaj to jest burza. Możecie przez nią przejść. Tutaj na spokojnie, ale możecie zginąć, więc to nie jest takie dobre. Ale może wam to pomóc. Tylko przejść. No. A tak mapa wygląda od góry. Ogólnie teraz jest mapa to znaczy Bijący Labirynt. Bijący Labirynt jest wykokszone. Tylko tak powiem. Jest to tak zrobione, że nikt w to nie uwierzy. A nie, ten oczywiście jest lepszy i można spowolnić typów. Ale to jest ekstremalnie... Jeszcze jestem w labiryncie. No. Tutaj jest burza. Ja też zadaję HP, tutaj skakania. Ale tutaj jest wyskok, który już był kiedyś. I tych tutaj nie było, tych kolców i w ogóle. Ja to po prostu nie stworzyłem. Kolce są ciężkie. Tutaj w tym miejscu, w którym byłem przed chwilą. Właśnie to jest bardzo ciężkie miejsce do wyrobienia wejścia lub wyjścia. Nie może idzie w dół. A zaraz jak skończymy rundę, to zaraz wam pokażę. Mapa od góry. Ale mapa od góry naprawdę wygląda kozacko. Jeszcze napiszcie oceny tych wszystkich map, które są tutaj. Bo na bank. Są na bank wielkie. O no tu. Nie! Kan, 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 kan! O nie, nie! Nie! Dobra, ja muszę wejść w żółty. Ja ludzie, ja wejdę w żółty. Zobaczymy jak... Zobaczycie, jak wygląda żółty. O nie! Nie! Ja zapomniałem, że tutaj masz taki wielki hardcore. To macie mało HP. Tutaj jest tylko spowolnienie. Ja. Rzucam tam glut. Bym się pobawił. No. Tutaj jest ogólnie szybkość. To jest wyskok i tu nic nie dałem. I jedziemy tu. Dobra. Ja to w ogóle zabiję go, zobaczcie.
Tylko, o nie, nie podszedł, ale raz podszedł, dobra. Musimy to wygrać, dobra, ale to nie znaczy, że wygramy czy przegramy. To jest zobaczenie moich wszystkich map, które są naprawdę kozackie. Zabiję cię. Zabiłeś mojego kolegę z teamu. Wojana. Do białego rana. Z teamu Wojana do białego rana. Ojeny, dobra. O nie, oni też tam biją, dobra. Też biję, dobra, też bijemy, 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 bijemy. Nie! 1%. Jakbym miał ulta, to bym to zrobił, ale nie mam. Mam tylko ostatni gadżet. O no, ostatni gadżet. Zbyt słabo. Dobra, w sumie nieźle, bo i tak. Jej! Nie! Ominąłem. Jo, nie wierzę, jeszcze to ominąłem, ale tak się cieszę, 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 a to ominąłem, dobra. Ej, druga mapa jest 7 minut, dziwnie. A tak mapa wygląda od góry. Naprawdę kozacko. Dobra. Drugą mapą jest skok. Zaraz zobaczycie, jak wygląda, ale nie wiem, czy aż tak fajowo wygląda, tylko środek jest hardkorowany troszeczkę. No już widzieliście na ten. I tutaj jeszcze dałem chyba szybkość zadymiarzy. No tutaj dałem szybkość zadymiarzy. Nie, jeszcze tu nagle. Kurde, 8-bit tu przychodzi jak szalony. Nie, kto tam jest jeszcze? Tej, ktoś tam jest. Oj, dobra, uciekłem. Ja, oni tam zrobią wszystkie cuby. Dobra, rzucam mi tam gluta. O no! Nie, robot mnie atakuje, pomocy, robot. Dobra, biorę na szybkim. Biorę na szybkim! O nie, o nie, nie! Nie, tam jest 8-bit, dobra. O nie, Poco tu wszedł. Ja nie! To jest ta mapa, jest taka hardkorowa. Nie, to nie. Ja. Dobra, ale dobra, przynajmniej jest fajna. A tak mapa wygląda od góry. No nie wiem, czy tak fajowo, ale to. Dobra. Nie zagadujmy, nie zagadujmy. Kolejną mapą jest Among Us The Skeld. Na pewno widzieliście tą mapę. Tam nic totalnie nie jest zmienione. Ta mapa cały czas jest ta sama. Więc jest słabo, że to mapa jest cały czas ta sama. Tylko raz była wymieniona na lepszą zabawę. Among Us oczywiście. To jest Among Us albo Amogus. Jak z tego mema tam leci Amogus.
Oczywiście to jest jeden silnik, ale ten silnik, no nie wyszedł ogólnie. I tutaj już się zaczyna burza, bo tutaj ogólnie mi trochę jeszcze nie wyszło, ale postaranie tej mapy jest naprawdę szalone. I boję się, że zabrali wszystkie cuby. O nie, 4%. Zobaczcie, mam tylko 4%. Najgorzej. To w ogóle fajnie wygląda. Mam nadzieję, że ktoś będzie chyba w nawigacji. Nie, tam po tamtej stronie, po tamtej stronie. Ja w ogóle w drugą stronę zrobiłem admina. Nie, bo mi się to nie zmieści. I co? Gdzie on? Boję się, że on tam ładuje se cuby, nie? Bo jeszcze on sobie ładuje nawet cuby. Dobra, ja tu skampię. Bo... O nie, Q! O jendo! Lepiej nikomu było. Nieważne. A tak mapa wygląda od góry. Kolejną mapą jest. Bijący labirynt był, chowany był, skok był, Among Us the Space był, wyścig. Był zmieniony. Był, naprawdę był. Nie, ja was nie kłamię. Naprawdę był zmieniony. Naprawdę jest zmieniony i potem wam pokażę. Po tej rundzie co zrobię. Tak wygląda mapa. Trochę możecie się już przyjrzeć niektórym rzeczom. Tylko boję się, że wszyscy już... O, no to fajne. Nic nie pokazałem, ale jeszcze raz w sumie mogę. Ale to jest takie zło, jak oni to wszystko niszczą. To jest takie zło, że oni to w ogóle wszystko niszczą. O co tu chodzi? Ta mapa jest zboczona. Nie, nie. Proszę, dobra, Jezu. Ja chcę tam do cube'ów. O, tutaj jest fajny moment takie. Patrz to. Nie dłużej spowolniony, nie? Ale problem. I tutaj jest ogólnie spowolnienie. Wchodzisz na spowolnienie. Tutaj wchodzisz na szybkość. I potem znów na spowolnienie. Tu wchodzisz ogólnie na szybkość, bo dałem szybkość. Tutaj wchodzisz tylko do skoczni. I raz ci tam ładuje daleko. Musisz o przeżyć. Używamy gadżet. Dobra, zaraz podładuję. Ej, dobra. W niebieskim teleporcie idę tam. Okej.
No jeszcze się tak nie. Dobra, jest, dobra. Jeszcze chwila. Teraz wam pokażę mapę od góry. I będziecie cały czas patrzeć na tą mapę od góry. Tak wygląda mapa od góry. Dobra, jesteśmy i tutaj jeszcze na górze pokazuję. Tutaj pokazuję, gdzie ten leci. To tutaj właśnie pokazuję, nie wiem, ID. Jest cały czas inne, nie wiem czemu. Mapa ID, nie wiem. Nie wiem, co to w ogóle znaczy. Mapa w Warzone. I teraz czas na najlepszą mapę roku 2021. Uwaga. Jakby to wam wytłumaczyć. Zmienione na maksa. Weź Stu, nie szalej. O nie, dałem wszystkich. Będzie hardkorowo, dobra. O nie, no naprawdę, od razu jest hardkorowo. O ja, o nie! Zobaczcie to! Już jest poniszczone. Już wszystko poniszczone. Zaraz zrobimy jeszcze 1v1. Chodź tu, panie Stu. Skak. No nie, jeszcze mnie wziąła. Dobra, chodź tu. Dobra, mamy leczenie. Dobra, nowe leczenie, dobra. To leczenie jest bardzo. O nie! O nie, pomocy, tak dałem. No w ogóle jestem szalony z tym, uwaga. Bo to naprawdę, uwaga, labiryntowa uwaga, dobra. Uwaga w dzienniku. Szalony. O Jezus! Dobra, jest jeszcze tam, dobra. Będziemy się leczyć tu. Nie, to jeszcze widać. Ej, naprawdę to się będzie leczyć, ale chyba nie. To chyba nie będzie się leczyć, nie? O nie! Dobra. No nie, przegrywam to, nie może tak być, dobra. Dawaj, nie! Nie, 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 nie. No chodź tu. No chodź tu. Dobra. O nie. Nie. Przegramy to. Dobra. Starajmy się, ludzie. Dobra. Jeden zabity. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra. O nie, o nie. Ja tu nie dałem szybkości zadymiarzy. O nie. Nie dałem szybkiego zadymiarza. Dobra, jest. No nie, no i znowu zginę i to Shelly, jo. Ta mapa jest szalona tej. Dobrze da botów nawet. Czy ja po prostu tak słabo na niej gram? Kiedyś grałem na niej perfekcyjnie, a tutaj teraz jakoś. O, no nie. Dobra. No nie, dobra. Nieważne, czy przegrana, ale zaraz wam pokażę.
Jeszcze będzie jedno, ale 1v1. I zobaczmy, kogo będziemy mieć. Ja zawsze się respię w tym samym miejscu. Oczywiście 1v1 i potem wam pokażę mapę od końca i wtedy jest elo. Niestety już koniec filmu, ale okej. Bo to jest zakończenie roku, więc wakacje będą częściej ogólnie filmy. I to będzie bardzo dobre, bo ja lubię wakacje ogólnie. Każdy lubi wakacje. Bo może robić każdy co chce tylko. Tylko co chce. To jest takie fajne, że każdy robi to, co chce. To jest fajne. Możecie częściej wpadać do swoich kolegów. To jest fajne. Albo do kuzynów. Albo nie wiem gdzie, może do jakiegoś Andrzeja Dudy. No dobra, zaszalałem z Andrzejem Dudą. Chodź tu, no tara, Jezu, 1v1 to jest takie męczące. Co to było? Co to było? Ej, nie wiem, co to było. Nie wiem, co to było. O nie, co jest? Nie unikaj moich strzałów. Dobra. Dobra, tam się respi. Dobra, jest, o to chodzi. Jeszcze wygrywa, co jest? Ja nie mogę przegrać na końcu odcinka, nawet na zakończenie roku. To będzie oszustwo. I napiszcie w komentarzu, jaką ocenę robicie na dwóch mapkach. Ogólnie to na uwaga i na ten ocenę od 1 do 10 na mapie uwaga oraz jaką wy tu wziąć, oraz Among Us the Skeld. Mam nadzieję, że więcej. Mam nadzieję, że chyba będzie porówno, bo te mapy są ekstremalne. O wiele. Na maksa są ekstremalne. Możecie na niej grać jak chcecie. Nawet o nie! Dobra, przegrałem na końcu odcinka, spsułem to. Niestety. Tak się. Dobra. A tak mapa wygląda od góry. Dziękuję was, że byliście i ocenialiście mapki. Naprawdę dziękuję. Do zobaczenia, ludziska, no i elo.